Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale M G R Zabudowy T V. Ja mam na imię Krzysztof i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam zabudowę izotermiczną. Uwaga, w Toyocie Proace Max. Nowość na naszym kanale, nowość na rynku. W końcu Toyota doczekała się dużego auta dostawczego, którego możecie nabyć o długościach L dwa, L trzy, L cztery i o wysokościach H jeden, H dwa i H trzy. Więc w tej chwili Toyota wchodzi z bardzo dobrym produktem, jeżeli chodzi o furgony, i za chwilkę także będzie zabudowa kontenerowa możliwa, bo także będzie tutaj tak zwany widelec, e, oferowany w gamie dużego auta dostawczego Toyoty. Już jest oferowany. E, zrobiliśmy już taką zabudowę. Jaka jest wyjątkowość tej zabudowy i tego samochodu? trzy lata gwarancji lub milion kilometrów. Nie tylko na samochód, ale także na zabudowę i na agregat, który tutaj widzicie. Ta zabudowa została przygotowana do zera stopni. Nie ma problemu, żebyśmy zrobili także tutaj dla grupy Toyota zabudowę do minus dwudziestu stopni i o tym opowiemy Wam w dzisiejszym odcinku. Co do sukcesu tego modelu jestem przekonany. Na pewno te trzy lata gwarancji zrobi różnicę dla wielu klientów, dla wielu firm, które tutaj chciałyby, żeby ten okres gwarancyjny był jak najdłuższy, szczególnie kiedy pokonują dużo kilometrów rocznie takimi pojazdami. A o samą zabudowę także jestem spokojny, dlatego że konstrukcja tego samochodu sprawia, że te pionowe ściany po zabudowie mamy taką samą szerokość na dole zabudowy, jak i na górze. Więc ta kubatura jest świetna nie tylko pod zabudowy izotermiczne, tam gdzie przewożony jest towar, na przykład w skrzynkach, gdzie każdy centymetr ma znaczenie, ale także przy zabudowach kamperowych. I tutaj na pewno, e, Toyota z modelem Max będzie bardzo mocna. Jeżeli chodzi o samą zabudowę, na ścianie mamy gładki laminat, który łatwo utrzymać w czystości najwyższej jakości. Mamy tutaj izolację pięć centymetrów styroformem, e, dlatego że temperatury, jakie tutaj będą panowały w tej zabudowie, są do zera stopni. Nie ma problemu, żebyśmy, jak już wspominałem, zrobili tutaj także mroźnie do minus dwudziestu stopni. Na podłodze mamy aluminium ryflowane z jednego kawałka, zespawane do tutaj bocznych, e, listew z aluminium ryflowanego. Pod spodem mamy dodatkowo wzmocnienie sklejką dwanaście milimetrów, co sprawia, że ta podłoga jest bardzo wytrzymała, bardzo sztywna, a te spawy, które tutaj robimy, także tutaj do nadkoli, które są z aluminium ryflowanego, sprawiają, że ta zabudowa będzie bardzo sztywna i bardzo wytrzymała. Nasza zabudowa posiada świadectwo P Z H, czyli możemy tą zabudową przewozić artykuły spożywcze i żywność. Tutaj mamy także Q R kod na naklejce. Po zeskanowaniu tego kodu możemy zobaczyć pełną treść certyfikatu. Panele drzwi tylnych skrywają także pełen izolator, aż pięć centymetrów, są świetnie wyizolowane.
Klamkę zostawiliśmy wewnątrz oczywiście, że gdybyśmy się zamknęli w takiej zabudowie, to z niej najzwyczajniej wyjdziemy. Jeżeli widzicie tutaj tego typu rewizje, służą one do ewentualnej wymiany żarówki w podświetleniu tablicy rejestracyjnej, jak tutaj mamy dostęp do ewentualnego zamka, dostęp do tylnych lamp, dostęp do mechanizmu drzwi bocznych, przesuwnych. Jeżeli zaistnieje taka konieczność i trzeba na przykład wykonać usługę serwisową, to dzięki właśnie takim rewizjom serwisowym nie trzeba rozbierać ścian, można w prosty sposób tutaj sobie to odkręcić i ewentualnie wykonać serwis, jeżeli jest taka potrzeba, lub chociażby wymienić żarówkę w podświetleniu tablicy rejestracyjnej. O dobre oświetlenie takiej zabudowy zadbają aż dwie lampki L E D, energooszczędne, szczelne, włączają się po otwarciu drzwi, czyli tak jak fabryczne lampki w aucie dostawczym. Próg podłogi jest właśnie wykonany także z-, przez zagięcie tego arkusza aluminium ryflowanego. Dodatkowe wzmocnienie sklejką sprawia, że ten próg nie trzeba dodatkowo wzmacniać, jest on, jest on bardzo wytrzymały. Także jeżeli jakieś najazdy czy tego typu rzeczy chcemy zamontować w naszej zabudowie izotermicznej, nie ma żadnego problemu. Na ścianie na wysokości około osiemdziesięciu centymetrów i na dole tutaj, na górze tej listwy aluminiowej mamy listwy do kotwiczenia ładunków. Możemy do nich sobie doczepić na przykład wpinki albo drążki blokujące nam ładunek przed przesuwaniem się. Dolny i górny rząd pozwala na dobranie sobie odpowiedniego mocowania w zależności od tego, jak wysoko ten towar będziemy wozili. Ci, co z nami już współpracują, są naszymi klientami, oglądają nasz kanał, wiedzą, że naszym hasłem są zabudowy szyte na miarę. I tutaj, zobaczcie, jest dodatkowe mocowanie na półkę, które będzie na życzenie klienta. Zrobiliśmy takie wzmocnienia i wtedy ta półka sobie może tutaj, e, być zastosowana, bo nie jest to tak łatwo przykręcić do ściany, natomiast jeżeli wiemy wcześniej o takich udogodnieniach dla klienta, puszczamy odpowiednie wzmocnienia w ścianach zabudowy, żeby to wszystko mogło wytrzymać większe naprężenia, większe ciężary i podobnie jest z listwami kotwicznymi. Jeżeli myślicie o zamontowaniu ich w swoim samochodzie, dajcie nam znać wcześniej. Robimy wtedy dodatkowe wzmocnienie właśnie w ścianie, że łatwiej potem przynitować to do wzmocnienia i wtedy wytrzymuje naprawdę kilkaset kilogramów, które w czasie hamowania, wiecie, sprawia bardzo duży problem, szczególnie przy listwach, które są wkręcone tylko i wyłącznie do ściany. Specjalnie odizolowana grodź grubszym izolatorem po to, aby oddzielić chłodną komorę ładunkową od zazwyczaj ciepłej kabiny. Zaślepka naszej produkcji zasłania większość przewodów chłodniczych, zostawiamy tylko dwie rurki od skroplin. One muszą iść pod, pod odpowiednim kątem, żeby skropliny właśnie tutaj z parownika spływały sobie w dół samochodu, uciekała nam wilgoć z tej zabudowy pod spód auta. I tutaj także widzicie rewizje, które służą do ewentualnego serwisowania agregatu bez konieczności rozbierania ściany.
Opowiedzmy o agregacie. Jednostka od Zanottiego, model Z trzysta pięćdziesiąt, którą dodatkowo możecie wyposażyć w opcję grzania lub zasilania postojowego, wtedy podpinając taki agregat do zwykłego gniazdka. Działa on niezależnie, czy silnik pracuje, czy nie. Dwuwentylatorowy parownik zadba o to, żeby był szybki transfer chłodnego powietrza tutaj w zabudowie. A sterowanie samą jednostką odbywa się za pomocą sterownika tutaj umieszczonego przy słupku, a z lewej strony kierownicy, więc kierowca cały czas ma podgląd na to, jaka temperatura panuje wewnątrz zabudowy. Może sobie ewentualnie tutaj skorygować tą temperaturę, mając wszystko blisko pod ręką. A skraplacz umieszczony jest na dachu w specjalnej niszy, aby nie wystawał zbyt ponad kontur dachu, więc po pierwsze mniejsze opory powietrza, po drugie oszczędność, bo mniej taki samochód będzie palił, po trzecie oczywiście estetyka. Jeżeli macie samochód dostawczy w innym kolorze niż białym, nie ma problemu, żebyśmy polakierowali obudowę agregatu lub niszy w dowolny kolor. Cieszę się zapewne wraz z Wami, że Toyota wprowadziła duże auto dostawcze do swojej oferty. Widać, że przy małych i średnich furgonach naprawdę robili dobrą robotę, bardzo duża sprzedaż w Polsce. Dużo klientów oczekiwało, żeby uzupełnić swoją flotę nie tylko małymi autami dostawczymi pod logiem Toyota, ale także właśnie dużym autem. I ten model Max na pewno spełni większość oczekiwań. Jeżeli Wy posiadacie inne auto dostawcze, zapraszam do mnie, dane kontaktowe znajdziecie poniżej. Wycenię Wam zabudowę izotermiczną, e, albo mroźniczą do minus dwudziestu stopni Celsjusza. Jeżeli szukacie Toyoty z trzyletnią gwarancją na zabudowę i na agregat, zapraszam do dealerów Toyoty w Polsce i z tego miejsca serdecznie ich pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!